Hejka! Co pieczemy? Pieczemy, znaczy się ja piekę tort dla Saltka, ale to może być po prostu zwyczajne ciacho dla psa, albo możecie piec babeczki. Także kochani, jest potrzebna forma 20 cm, o średnicy 20 cm, taka, jeżeli chcecie upiec ciasto, może też być kwadratowa, może być w kształcie serducha, obojętnie co tam macie, ale mogą też być, słuchajcie, foremki na babeczki. Dokładnie 12, takie, albo możecie mieć po prostu papilotki. Ja będę robić takie ciasto, bo de facto ma mi wyjść tort. Czy mi wyjdzie, czy nam wyjdzie, <laughs> zobaczymy. Mam nadzieję, że tak. Ale nie robiłam wcześniej tego, także jakby będziemy to przechodzić razem. Potrzebujemy banany, ponieważ będziemy to ciasto robić z bananów, z masła orzechowego. Masło orzechowe ważne, żeby było, wiecie, bez tam żadnego syfu. To jest mega ważne. Potrzebujemy 2 jajka, proszek do pieczenia, tą formę, miskę, elementy do ozdobienia tego wszystkiego. Ja Wam jeszcze teraz po kolei będę mówiła, co robimy, także możecie na bieżąco sobie przygotowywać te rzeczy. Widzę, że Saltecki będzie nam tutaj przeszkadzał, no ale umówmy się, trochę zapachów tutaj będzie. Przemiło, że będziecie mi towarzyszyć w tej przygodzie. Wiem, że niektórzy będą piekli, a inni będą tylko obserwowali, czy ja coś spalę, czy jednak uda nam się zrobić ten tort. Kochani, zaczynamy od tego, że włączamy nasz piekarnik na 180 stopni. Ja mam tutaj tak wszystko w jednym miejscu, także mam nadzieję, że będziecie też wszystko widzieć. Tą formę będziecie sobie wkładać, no tak wiecie, dla bezpieczeństwa na środkowej półce. Saltecki się tu kręci, chodź się pokaż wszystkim. Łapeczki. Widzicie Salteckiego? To jest proszek do pieczenia, no, a to są banany. Ciasteczka Cię interesują? To jeszcze jedno tylko ciasteczko, dobra? One są do dekoracji, masz. I uciekaj tam do Sebusia. Dobra, kochani, piekarnik 180 stopni, od tego zaczynamy. Teraz druga rzecz, jaką robimy. Mamy 2 banany i te 2 banany w misce rozgniatamy do gładkiej masy. Bardziej dojrzały banan, tym lepiej, ponoć. Ja oczywiście te dupki tak odcinam, bo jakby kiedyś jak byłam dzieciakiem, to straszyli, że tam są jakieś robaki. Nie wiem, czy to jest dalej aktualne. Teraz rozgniatamy sobie te 2 banany tutaj w taką, wiecie, papkę, paćkę. Ja Wam zaraz pokażę, jak mi to wyjdzie. Tak, słucham, pieski. Bananka chcesz troszeczkę? Masz bananka. Jak macie ochotę teraz na ciasto, żeby sobie upiec, albo babeczki, takie spoko, to to jest super też przepis dla człowieków. Dobra, jest gładka masa. Teraz słuchajcie, co dalej. Do tych 2 bananów dodajemy 2 jajka i dobrze mieszamy. Także 2 jajka do miski.
Drugie. Uważajcie, żeby Wam skorupki nie wpadły, bo to zawsze przypał. I teraz słuchajcie, merdamy dalej. Jak macie masło orzechowe, to do tej masy wrzucamy 4 łyżki, takie łychy, ok? 4 łyżki stołowe tego masła orzechowego. Ale ci pachnie, nie? Saltecki. To będzie najlepsze ciasto. Mieszamy, blendujemy. Umówmy się, mega prosty przepis, nie? Znalazłam. Możesz siedzieć na swoim posłaniu, ale on myśli, że jak usiądzie na poduszce, nie? Na swoim posłaniu, to że dostanie to, co tu jest. W międzyczasie tutaj mieszania tych grudek włóżcie proszę małą, płaską łyżeczkę proszku do pieczenia. O! Dobra, może lepiej białego proszku nie pokazywać. Proszek do pieczenia, tak? No i teraz dziubaski. Możecie się zaskoczyć lub nie, ale to, co tutaj udało nam się zrobić, przelewamy już do formy. Zanim przelejecie tą masę, musicie czymś wysmarować ten pojemnik. Ogólnie masło to może być, bo to będzie wtedy człowiecze, może być olej kokosowy, ale najlepsze dla psa będzie coś takiego, na przykład jakiś taki olej z ryby albo z czegoś takiego, ale wtedy wy tego nie zjecie. Ja tak dla Saltka to przygotuję, bo w sumie nie mam oleju kokosowego, a nie chcę używać masła, bo wiecie, to jednak taki spory tłuszcz dla psa. Jak macie papilotki, to niczym nie musicie smarować. Albo możecie wyłożyć też, jeżeli nie chcecie smarować żadnym olejem i chcecie to móc potem zjeść ze swoim psem, bo serio będziecie mogli zjeść, to wyłóżcie papier do pieczenia. Może ja też wyłożę papier do pieczenia, żebyśmy my też mogli to skosztować. To będzie pyszne. Ale nie, bo ja to udekoruję i tak rzeczami dla psa. Poczekajcie, bo tak sobie konsultuję, głośno myślę. Czy ja to chcę zjeść, czy nie chcę tego zjeść? No nie wiem. Dobra, nie będę tego jadła, to jest dla Saltka. Ja robię tort dla psa i niech to będzie tort cały dla Saltka, a wy możecie zrobić jak wolicie. Wyolejować. Dobra, tu sobie zrobię kropelki i wysmaruję sobie tą blachę. Rybą. Dobrze, wziąłem ten papier. Przelewamy tą masę. Jaka jest, taka jest. Czy mogłaby być bardziej, jak to było, gładka? Być może, ale jest jaka jest. Jest mi z tym dobrze. On już wącha. Czyli będzie Ci smakowało. Słuchajcie, jak pieczecie ciasto, to wkładacie ciasto na 25 minut do Do piekarnika, a jak babeczki to na jakieś 12. Ja włożę tą formę na 20 minut, bo ja wolę mieć to 5 minut, tak że sobie spojrzę i zobaczę, co tam się z tym dzieje. A babeczki też bym na waszym miejscu stawiała na 10 minut i potem zobaczymy, dobra? Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także w międzyczasie musimy przygotować lukier. To jest taka rzecz dodatkowa, której nie musicie robić. Ja ją przygotuję i zaraz Wam powiem, jak ją zrobić. I 20 minut. Ja zrobię jednego chyba banana, bo nie będę potrzebować aż tyle tej polewy. I może z 2 łyżek masła orzechowego, żeby tego nie było też za dużo, bo jeszcze chcę wykorzystać smaczki i jogurt taki dla psów. <laughs> To nie jest dekoracyjny, ale ja go zastosuję jako dekorację. Rozbebłany banan i ja dokładam 2 łyżki masła orzechowego do tej polewy. Niech ma chłopak. Ej, tylko nie dajcie tego psu naraz, nie? W sensie ja zrobię foteczkę sweet, że Salto ma taki piękny, duży tort, ale ogólnie dam mu kawałek i potem ewentualnie w czasie dnia i ogólnie tyle, nie? Jakby żeby wasze psy tego nie zjadły naraz. Chcesz skosztować takiego? Chcesz polewy skosztować? Powiem wam, że polewa z banana i z masła orzechowego chyba Saltek propsuje. Dobre? To poczekaj. Czyli będzie jedzony tort. Cześć, chcieliście zobaczyć Salteckiego, to macie. Wskoczył tutaj do mnie na krzesło i... Umówmy się, to jest medialny pies, nie może być tak, że tylko moja facjata jest widoczna, to są jego konta i on musi być, nie? Dobre? Dobre, Nati ci gotuje. Ładnie. Zaraz ci jeszcze kawałeczek dam. Cześć, kochani, cześć. Dobry pies. U mnie jeszcze 12 minut ciasto. Smakuje mu, no. Idziesz tu? No to złaź. Haha. No nie wystygło do końca. Najlepiej, żeby wystygło. Myślę. O, psi włos. <laughs> W psim torcie psi włos. Ja teraz sobie rozsmaruję tą masę lukrową, powiedzmy. Saltusiu, no jesteś podekscytowany, wiem. I ją sobie tutaj równomiernie teraz rozsmaruję. Czy ten tort będzie ładny? Być może. Czy smaczny? Być może. Zaczniemy dekorację. Ja myślę, że zacznę sobie od tych okrągłych ciasteczek i poukładam je dookoła, jakby dookoła tego tortu.
No dupy nie urywa, jak to mówią, ale nie ma tragedii. Podkoloryzujemy to tym, co kupiłam. Taką mam trójkę balonową, ale to już trzeba, a możesz przygotować, będzie już na jutro. Druga ekipo. Tak to się prezentuje. No, taki eko sreko wyszedł, ale myślę, że spoko. Pa! Dzięki, kochani.